Serdecznie witam moi wszyscy ludzie dobrej woli, kochani. To jest, jest to blog z tego osiedlania się w Polsce, o przenoszeniu, nie przenoszenia się, przepraszam bardzo, osiedlania się, gdyż mam zamiar mieszkać i w Stanach, i w Polsce. Więc no, zapuszczam tu korzenie i daję wam sprawozdanie, co się dzieje na co dzień, ale, <laughs> ale często dygresje są w różne miejsca i często też wracam do tego, no skąd to się wszystko wywodzi, bo no tak bardzo <laughs> przyjemna wiadomość, coraz więcej jest oglądających, coraz więcej mam no, ludzi tej dobrej woli, którzy, którzy zaglądają tutaj, więc, więc często wracam i, i mówię o takich sprawach, które już tyle razy opowiadałem tam gdzieś w tych poprzednich wideo. Dzisiaj mi przyszło na myśl takie, chyba też gdzieś mówiłem o, o, o pracowniku, który mi się przewrócił na schodach, kiedy pracowałem w World Trade Center, przewrócił się, znaczy położył się i udawał, że się przewrócił, no bo był, był w bardzo kiepskiej sytuacji, jeżeli chodzi o jego, jego status zatrudnienia, no więc chciał sobie po prostu wziąć system, tak nadłużyć troszeczkę i udawać, że jest, że jest chory. No i tutaj mówię o tym przygotowaniu się do, do, na najgorsze, no bo ten człowiek chyba nie przewidział, że, że kiedy karetkę wezwałem i, i ci medycy od razu zobaczyli wskroś, jak, że nic mu nie jest, że on udaje, nie wiem w jaki sposób, ale ci, ci ludzie w tych <laughs> są zawodowcami, co jeżdżą karetkami, więc chyba byli źli, że, że przyjechali właśnie na taki, na zawołanie takiego symulanta. No i co zrobili? W pierwszym, w pierwszym rzędzie on oczywiście zapytali się, co tam mu dolega, co go boli. No i on tam pokazywał wiele miejsc uszkodzonych, że ma rzekomo na ciele, leżąc na tych schodach. No i, i oni, <laughs> widać było, no bo stałem, przecież ja jestem szefem i tam muszę podać wszystkie wiadomości i, i stoję przy tym, żeby zobaczyć, czy wszystko jest w porządku. No muszę być, prawda? No i rozcięli mu spodnie pierwsze, bo powiedział gdzieś tam kolano i, i biodro, więc nożyczkami mu rozcięli te, te, te spodnie, calutkie nogawkę. Nic się nie, <laughs> nie patrzyli, człowiek <laughs> wyglądał nieprzygotowany wyraźnie, no bo tak jak mama i babcia zawsze mówiła, <laughs> musicie nosić <laughs> czyste, czyste majtki, bo nie wiadomo kiedy, kiedy was sprawdzą. No i to była taka jego nagła kontrola, kiedy go rozcięli. <laughs> Przy, no, przy wszystkich tych ludziach rozcięli mu te spodnie. No w końcu go zabrali na to pogotowie, no ale nie, nie widzieli, nie znaleźli nic u niego, <laughs> nic. Nie stwierdzili żadnych obrażeń, więc, więc mu się to i tak nie udało, tyle, że no mówię, że stracił spodnie i, i te jego brudne, <laughs> brudne majtki wyszły na wierzch. Ale mówię o tym przygotowywaniu, bo no przyjeżdżając tutaj e, i, i zakładając do, domowe domowe miejsce, domowe gniazdo. Przywiozłem bardzo mało rzeczy ze Stanów, no bo wszystko tam zostaje przecież do dalszego użytku i dlatego o tym wspominam, o tym przygotowaniu się na, na różne ewentualne sytuacje w życiu i no w moim wypadku ja przywiozłem, przywiozłem sobie <laughs> swój najlepszy garnitur, najlepsze buty i no tak mówię, nie spodziewałem się, czy będę potrzebował, czy nie. No ale teraz, dopiero teraz do mnie doszło, przecież Sylwester się zbliża. No i co prawda nie, nie planowałem i nie planuję niczego, ale tak pomyślałem, może jakieś tam będą choinki, czy jakieś sztuczne ognie gdzieś wystrzeliwali, może by, może by wyjść na tego Sylwestra, może by zobaczyć, jak się, jak się ludzie tutaj bawią, albo może na jakiś spokojny tam obiad gdzieś usiąść. Nie wiem, jak to wygląda, nie wiem, czy nie jest za późno w ogóle, no ale przynajmniej jestem przygotowany, że gdyby, gdyby się udało, no to mam się w co ubrać, nie muszę, nie muszę lecieć do sklepu kupować jakieś tam eleganckie rzeczy. Tak to mi przyszło na, na myśl, bo no po prostu opowiadam wam teraz, co się dzieje na co dzień, co, co u mnie by się wydawało w spokojnym życiu, prawda, emeryta bez, bez obowiązków, że powinienem mieć czas na wszystko. No i mam, ale robię wszystko w zwolnionym tempie. Naprawdę jestem na, na zwolnionych obrotach, beztrosko tak sobie podchodzę do, do wszystkiego i, i tak na, na tak zwanym własnym czasie to robię. Co prawda budzę się codziennie rano i wcześnie wstaję ogólnie, więc nie to, że tam śpię do, do pół dnia, nie przesypiam dni, ale potem spokojnie, kaweczka, wiecie, bez żadnego pośpiechu. No i wam powiem, co te, te, tą listę rzeczy tych, co jeszcze mi tu zostało, bo no, może być to użyteczne dla tych, którzy myślą, żeby się tu przenieść, czy, czy tak jak ja zainstalować może chociaż czasowo w Polsce i, i przebywać tutaj, no więc niektóre rzeczy trzeba uregulować. Więc wspominałem już przedtem, zacznę może od tego, no, skoro już kupiłem mieszkanie, prawda, zacznę od tego kupna mieszkania, że przedstawili mi papiery, takie wyciągi przed kupnem, jak, jaki czynsz płacili do tej pory i, i wtedy ci poprzedni właściciele mieli chyba pięćset osiemdziesiąt złotych czy coś za czynszu. No więc ja teraz dostałem wreszcie, wreszcie czynsz, wreszcie przysłali mi wcześniej, tylko nie znalazłem, bo do spamu poszło. No to następna rzecz, no, takie dygresje ciągle odchodzę. Fajnie jest w kraju tutaj teraz, że tak samo jak, jak w Stanach wszystko można elektronicznie dostawać i nie trzeba czekać na pocztę, ani listy, ani nic takiego, tylko no, tak jak też w Stanach jednakowo trzeba pilnować, żeby ta, ta poczta nie poszła do spamu, bo jak pójdzie tam na, nie wiem jak po polsku jest spam, <laughs> do, do tego, do tego śmieciowych tych, <laughs> tej, tej skrzynki, to no można przegapić. Ja tak mało nie przegapiłem właśnie dwóch rzeczy. No jedno właśnie ten czynsz, który rzekomo miał być tam coś poniżej sześćset złotych, no a mi przyszedł siedemset siedemdziesiąt chyba trzy złote, także taki jest, jest czynsz za to siedemdziesięcioośmiometrowe mieszkanie, co wydaje mi się, że jest bardzo takie przyzwoite i normalne, że w tym mieszkaniu wynajmowanym tam był czynsz za mniejsze mieszkanie, był chyba osiemset trzydzieści, także tutaj jest dużo większe mieszkanie, no i, i większe te tereny na zewnątrz, to, to chyba to całe osiedle, więc, więc taka cena jest, myślę, że normalna. Tak mi się wydaje, no nie wiem, możecie napisać w komentarzach. No w każdym razie znalazłem to w spamie, <clears throat> w tym, w tej skrzynce śmieciowej. No i, i można to wszystko internetowo opłacać, także jest to dużą ulgą, bo <clears throat> tak jak załatwiam wiele rzeczy internetowo, utrzymując dom w Stanach Zjednoczonych, no tak samo mam nadzieję, że będę mógł to utrzymywać tutaj, kiedy pojadę do Stanów na kilka miesięcy, to, to wszystko można te opłaty i otrzymywać zawiadomienia, no i to opłacać, więc, więc nie ma tego kłopotu, że ktoś tam musi wam pocztę odbierać i meldować i czy za was jakieś rachunki płacić, no co kiedyś było konieczne, bo miałem mieszkanie w Warszawie przez wiele lat i tam ktoś musiał biegać do spółdzielni opłacać, bo w tamtych czasach ta spółdzielnia nie przyjmowała elektronicznych wpłat. A tutaj teraz, tak jak mówię, można to szybciutko zapłacić i fajnie. A jak już mówię o czynszu, siedemset siedemdziesiąt trzy chyba i sto osiemdziesiąt za dwa miejsca postojowe za garaż. Także no ten garaż taki no dosyć drogo, no nie jest ogrzewany, ale jest czyściutko, jest brama, jest, no jest widocznie jest to tam oświetlać i, i czyścić, więc taka, taka jest cena. No, <clears throat> także taka jest cena właśnie utrzymania dużego mieszkania z dwoma miejscami postojowymi. Plus, o właśnie plus, jeszcze tak samo otrzymałem podatek za, za własność od, no bo jestem właścicielem <laughs> części tej ziemi tutaj, bo chodzę po tych chodnikach i tam są jakieś drzewa i tam z, z lasów też dostaję jakiś podatek, no więc podatek od własności. Tak samo internetowo otrzymałem to zawiadomienie, no ponieważ jest tylko częściowy, bo do końca roku ja się wprowadziłem półtora miesiąca przed końcem, więc tylko za półtora miesiąca dostałem to wyliczenie, no to tak oszacowałem, że za rok to wyjdzie pomiędzy sto osiemdziesiąt może do dwustu złotych opłaty, opłaty tej podatkowej, więc, tak, więc takie tutaj podatki są. Ogólnie wydaje mi się, że od własności są to bardzo niskie podatki, nie wiem, no bo nie, nie, tak ciężko mi to porównać do, do jak ktoś ma dom, czy ziemię, czy za inne rzeczy, no ale to, tak wyszło za duże mieszkanie i za ten teren zielony dookoła. Taki, takie są ceny. Mówię, wie, wiem, że interesują się ci ludzie, którzy się przenoszą, no jakie to są koszty utrzymania, prawda? Jeżeli chodzi o, co jeszcze do tego dochodzi, no nie, nie ubezpieczyłem jeszcze mieszkania, bo muszę wykupić ubezpieczenie, no bo nie jest drogie. Mieszkanie w Warszawie miałem ubezpieczone, już nie pamiętam za ile i wydaje mi się, że gdyby tam coś się zalało, czy zepsuło, czy spaliło, no na wszelki wypadek to nie jest, mówię, Nie, jest, nie są duże sumy. Jak ubezpieczę, to wam powiem, ile płacę za to, ale no tak, taki spokój ducha, zwłaszcza jakby mnie nie było ze trzy miesiące, to będzie stało puste, jakby coś się działo. No to takie, takie zabezpieczenie, wiecie, nie, niedużym kosztem, a taki spokój wewnętrzny, chociaż ogólnie, tak ogólnie moja teoria jest, że te wszystkie ubezpieczenia to jest wyciąganie pieniędzy od ludzi, bo zazwyczaj płacimy, a nigdy nie odzyskujemy tych wpłat, no, które wpłaciliśmy. No ale to mówię, no niestety, tak to działa, tak te ubezpieczenia działają. No i jeżeli nie macie zabezpieczenia, żeby, żeby po prostu sobie na przykład taki <laughs> dom, który macie duży, wyremontować na własny koszt, no to musicie go ubezpieczyć. Co dalej? No w ogóle jestem tutaj w sumie bardzo zajęty, ponieważ robię wszystko na, na zwolnionych obrotach, więc ten dzień mi szybko się wypełnia. I tak, no może powiem wam tak mniej więcej, no jak, takie, jak wyglądają takie sprawy na co dzień, prawda? No to na tym ma polegać ten blog, żeby opowiadać, co się dzieje. No, a przede wszystkim chciałem powiedzieć, że jestem zdrowy, no bo tam e, te, ci, co chcą tam jakąś szpilkę <laughs> wpiąć, to zawsze mówią, no przyjeżdżacie tu się leczyć do Polski. No byłem, byłem u lekarza nie dlatego, że jestem chory, <clears throat> nie zajmowałem nikomu miejsca w szpitalu. E, po prostu poszedłem na sprawdzenie prywatnie do lekarza z prywatną wizytą. No i stwierdził, że jestem zdrowy, także wszystko jest dobrze. No, popatrzcie mi prosto w oczy, bo ktoś powiedział, że wygląda, jakbym jakieś tam leki psychotropowe brał, bo mam takie oczy. Nie, nie, nie biorę żadnych leków oprócz tych na nadciśnienie i tam jakieś rozrzedzające krwi, bo krew, bo mam stenty, no ale serduszko jest sto procent działa, także tylko, tylko potrzebuję to utrzymywać w kondycji, więc nic innego nie biorę. Czasem wezmę od bólu, bo z kręgosłupa, od kręgosłupa te, no niestety tam mam czasami bóle takie, że, że sobie pomagam, tam jakieś tam zwykłe takie ibuprofen czy coś takiego prostego po prostu, tylko sobie wezmę, ale tak to nie, nie biorę, nie, nie jestem na żadnych środkach, na żadnych proszkach, nie, nie piję i nie palę. No, przepraszam. <laughs> Czasami troszkę wina może albo piwo do, do jedzenia e, wypiję. Także nie, nie powiem, że nie, że nie piję. No ale to jest takie <laughs> szczątkowe, <laughs> takie tylko od czasu do czasu, prawda? I tam tylko jeden praktycznie teraz piję, to wino Porto, najbardziej mi smakuje i to Ruby jest takie, taka odmiana <clears throat> z Portugalii i w tej chwili takie właśnie słodkawe wino, czasami sobie kieliszek czy dwa wypiję, bo po prostu lubię, ale tak nic innego nie, nie spożywam, alkoholów, ani, <clears throat> ani tytoniu, ani żadnych środków tam e, odurzających, chociaż mówią, że w starszym wieku co by, co by szkodziło jakieś tam marihuany się <laughs> naćpać, bo, bo przecież zanim się uzależnimy, to już będziemy pewnie w grobie. No, żartuję sobie tutaj, żartuję sobie, e, tak jak, no, tak mówiąc poważnie, no, to szczęście i, i zadowolenie z życia no, nie wychodzi od was ze środka, nie od tych e, używek, więc, więc ani kawa, ani alkohol, ani inne rzeczy no, nie są zwłaszcza te odurzające, no nie, nie będą tym prawdziwym źródłem szczęścia, bo to jest wtedy bardzo tymczasowe. No dostaniecie tego kopa na chwilę fajnego i, i co dalej, prawda? No i uzależniające. No wszyscy wiemy, jakie są, <clears throat> jakie są skutki takiego nadużywania, czy w ogóle używania no, tych takich używek, które są uzależniające. Nie będę wykładów wam na ten temat robił, to miało być, <laughs> co tu się dzieje na co dzień. Więc co mam, powiem wam, co, no co jeszcze muszę pozałatwiać, jak dużo mi tutaj rzeczy wisi nad głową w sumie, że, że muszę jeszcze, jeszcze porobić. Więc ja jeszcze o tej technologii wam powiem, bo fajnie, fajnie właśnie jeżeli chodzi o te internety i te inne załatwianie, jak ta technologia działa, no ja mówię, w wieku emerytalnym, no my nie jesteśmy tacy wszyscy przyzwyczajeni do, do używania tych, tych fajnych technologii. No ja załapuję to bardzo ładnie i używam to tak w, w, na dzień codziennie, na, na, na co dzień, prawda? I, no i tak jak miałem tam, przy, przysłał mi S M S-a, że dom, dom w tam North Carolinie będzie robił mi deratyzację, to chyba się nazywa po polsku, tam zabijanie, jakby coś tam łaziło koło domu i jeżeli trzeba, to on wchodzi do domu. No ale widzicie, S M S-a przy, przysyła, prawda, ja tam mam kamery założone z mikrofonami, on przyjeżdża, ja go widzę i mogę z nim rozmawiać przez mikrofon, kiedy on tylko podjedzie pod, pod wjazd. No więc to jest bardzo fajnie. No mogę powiedzieć, co chce, co nie chce i co ma zrobić. I, i bez pisania, bez telefonów, bez niczego, po prostu na bieżąco rozmawiamy sobie. No technologia jest czasami jest wspaniała i bardzo fajnie działa, jeżeli, jeżeli ją <laughs> odpowiednio używamy, no bo jeżeli nadużywamy i za dużo na tych telefonach czy na tych YouTubach siedzimy, no to też nie jest zbyt dobre. Tylko mówię, polecam, żeby, żeby użyć to do, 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 swojej, do swojego takiego prywatnego no, benefitu, prawda? A co muszę zrobić? No, dalej nie mam ubezpieczenia medycznego tu w Polsce. Co prawda, no nie wiem, jak długo będę, chyba w kwietniu będę jechał do Stanów znowu, no ale tak siedzę, no mówię, póki jestem zdrowy, jest wszystko fajnie, jak coś, no zapłacę z własnej kieszeni, no ale muszę wykupić, muszę na ten internet chyba wejść i poszukać wreszcie i wreszcie wykupić, bo no, była tam sugestia od jednego takiego fajnego słuchacza i, i pójdę za tą sugestią, ale jakoś nie mogę się zebrać i, i <laughs> tak jak się mówi, kliknąć to, ten, ten wybór, co, co chcę zrobić, co sam chcę wybrać i, i, i jak się ubezpieczyć. No z N F Z-em to wszystko chyba poczeka, aż, aż będę tu przerzucał emeryturę do Polski. Chyba to będzie ten wybór, nie jestem pewien jeszcze, no ale to jeżeli bym chciał N F Z, to prawdopodobnie tak to bym zrobił. Zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. No i jeszcze raz mówię tym ludziom, którzy myślą, że im tam zabiorę miejsce w szpitalu. No wiecie, tak samo będę opłacał N F Z, jak wy opłacaliście. Ja nie zbankrutowałem systemu tych ubezpieczeń społecznych w Polsce. Także proszę tych emigrantów tak za wszystko nie, no nie obwiniać. No i czy zabieramy wam miejsca w szpitalu? Nie wiem, czy, czy zabieramy. Jesteśmy no, tak samo pełnoprawnymi chyba obywatelami i, no i wnosimy to, co wnosimy i przez te wszystkie lata chyba wnosiliśmy też do, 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 do Polski. No jeżeli nie pracę, to, to jakiś tam ten, ten pot, który był wydarty i tu co przysyłaliśmy, przecież wszyscy przysyłają i kupują i przyjeżdżają i wydają. No i tak samo teraz. Wydaje mi się, że ekonomicznie ludzie przyjeżdżający z zagranicy to jednak zasilają kraj, prawda, i nie, a nie zabierają wam jakieś łóżka w szpitalu. No, nie wiem, na to są różne, różne są zapatrywania, no i niektórym się wydaje, że, że przyjeżdżam z Ameryki i łapówkami się dostaje gdzieś tam poza kolejką. No, do tych łapówek to raczej Polacy byli przyzwyczajeni przez Polaków w kraju, nie przez ludzi z zagranicy, bo za granicą łapówek nie ma. No, tam są napiwki, tam się daje kelnerowi, tam się wynagradza, jak ktoś wam coś fajnie zrobi. No ale do lekarza się z buteleczką nie leci, ani z czekoladkami do, do pielęgniarki, chociaż, chociaż przyznam, że przynosiłem też tam jakieś pudełko ciastek czy kawę pielęgniarkom, jak tam żona była na, na przykład na chemii, to, no ale nie było to, było to bardzo mile przyjęte i ze zdziwieniem, bo zbyt często się nie zdarzało, żeby, żeby tak, takie, takie było podejście, więc, więc te nasze polskie przyzwyczajenia trochę, trochę wychodzą, ale bardzo fajne, bo, no bo ci ludzie tam, nie tam, że wam dają jakieś specjalne usługi za to, nie, nie to, że musicie prze, prze, przekupić pielęgniarkę, tylko po prostu no, jest przyjemniejsza atmosfera, jak tam chodzicie, no bo jak się chodzi, co miesiąc żeśmy chodzili z żoną, no to w sumie człowiek zaczyna znać tych, te wszystkie pielęgniarki tam dosyć dobrze, no i no jest przyjemnie właśnie wejść i, i coś tam przynieść takiego fajnego im, e, może nie najzdrowszego, bo jakieś tam ciastka to słodkie i ten, ten cukier nie najlepszy, ale to jest uśmiech przynosi, e, wiecie, na, na, na twarz. No, opowiadam, co opowiem, co wam muszę tutaj jeszcze zrobić, to ubezpieczenie medyczne, ubezpieczenie mieszkania. Muszę te piloty jeszcze do, do, do wjazdu tutaj, do tej pory nie, nie mam zaprogramowanych, skontaktowałem się z tym człowiekiem, no był wezwany do, do wojska, także dopiero wrócił wczoraj, no i jutro dopiero mi ten, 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 tego pilota zaprogramuję, żeby mógł wjeżdżać, no i żeby miał dwa piloty i na, na, na wszystkie bramy, bo z jednej strony tylko teraz wjeżdżam, co jest troszeczkę niewygodne czasami, no i to, to będzie wreszcie zrobione. Jeszcze nie załatwiłem w Urzędzie Stanu Cywilnego, ja jestem teraz wdowcem, a tu jestem cały czas jeszcze jako żonaty, więc muszę te, te papiery tam przetłumaczone, ten akt zgonu zanieść i to uregulować, bo do tej pory uregulowałem tam i te wszystkie rzeczy, które były niezgodne w, w akcie małżeństwa, bo tak było powpisywane w Warszawie, nie przeze mnie, ale no tak było powpisywane wtedy i to tak było, wszystko wisiało tam z, nieści-, z różnymi nieścisłymi informacjami. A także ten Urząd Stanu Cywilnego mam do załatwienia. E, No jakieś tam zakupy ciągle, ciągle wiecie, nowe mieszkanie, chcę tam jakieś światła, jakieś lampy zmienić w sypialni, jakieś kinkiety powymieniać, bo mi się nie podobają. Także tu cały czas coś się jeszcze dokupuję i urządzam, no bo wiecie, tak no, trzeba troszeczkę na swój styl, bo po kimś jest mieszkanie i no nie jest koniecznie tak wszystko, jak ja bym chciał, chociaż jest no, bardzo fajnie i gotowe do, do zamieszkania i jest bardzo przyjemnie. Dalej jestem bardzo zadowolony z tego zakupu, jest bardzo cicho, bardzo fajnie są sąsiedzi i ogólnie sytuacja no, jest wspaniała tutaj, jeżeli chodzi o, o mieszkanie, o samo mieszkanie. A co jeszcze mam? No takie um, suszarkę dokupiłem, prawda? Tą suszarkę trzeba gdzieś lepiej tam zainstalować. Na razie po prostu dostawiłem w łazience, bo jest miejsce, ale bym chciał to fajnie zabudować, także chyba jakiś tutaj kontraktora mam mieć. W styczniu ma przyjechać jedna pani i tutaj mi doradzić, jak to najlepiej zabudować, żeby to po prostu estetycznie było. No ale mam już suszarkę i mam pralkę i suszarkę, zawsze się śmieję z tej suszarki. No i potem jeszcze już później może luty, marzec, może będę myślał o założeniu tutaj chłodzenia, klimatyzacji, żeby na lato było gotowe, żeby tego nie robić w ostatniej chwili. Także to jest następna rzecz, która jest na, na, na liście. No a syna aplikację miałem, jeszcze nie złożyłem. Także to jestem zły sam na siebie, że jeszcze tego nie, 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 bo nie wysłałem, bo chcę zawieźć do Olsztyna osobiście do wojewody o to, o potwierdzenie jego obywatelstwa. Także to jeszcze wisi, no bo to jest bardzo ważna rzecz, jak, jak on chce tutaj być, no w tej chwili nie przyjeżdża, bo by musiał być tylko trzy miesiące i wyjechać znowu. No i jak, jakby nie odpowiedzieli w ciągu trzech miesięcy, a, ma, a wojewoda ma do sześciu miesięcy, żeby odpowiedzieć, żeby potwierdzić to obywatelstwo, no to będzie musiał wyjeżdżać i wjeżdżać. Także tak wszystko troszeczkę się odwleka z tym, z tym jego przyjazdem, aż, aż te papiery będą przynajmniej tam w toku. Ja myślę, że nawet jak nie dostaniemy odpowiedzi w ciągu tych trzech czy czterech miesięcy, to będziemy myśleli już o jego przyjeździe, bo myślę, że a później w, w czasie, w czasie już jego pobytu najwyżej to przyjdzie, a jak nie, to, to może nawet przyjedzie dopiero gdzieś w drugiej połowie przyszłego roku. No, no mówię, nie ma sensu, żeby siedział, jak nie może pracować, nie może, nie może nic tutaj robić, więc to będzie tylko takie no, zwiedzanie, a wiecie, no pół roku, może tylko trzy miesiące być, tak jak mówię, bez, bez papierów, bez polskich papierów. No więc to wszystko się troszeczkę odwleka, co nie, nie jest źle, on tam nie narzeka za bardzo, więc, więc to się wszystko tak ciągnie jeszcze. Co jeszcze mam tutaj do zrobienia? Mam, mam ogrzewanie podłogowe i wiecie, jest, nie jest to dobrze rozwiązane, jeżeli chodzi o, o te termostaty, żeby to ustawiać, także chyba będę musiał fachowca też zawołać, żeby mi to tu zrobił, na, rozdzielił to, bo, bo jest rozdzielone w szafie tam, ale nie mam tego tak na ścianach porozdzielane, jakbym chciał. Także fachowca muszę wezwać i żeby mi to po prostu tak dla wygody zrobić. No niby Niby nie jest to konieczne, bo działa tak jak działa, wszystko jest dobrze, no ale taka, mówię, taka moja wygoda, jakbym tam chciał, bo czasami w toalecie czy gdzieś jest cieplej niż, niż powiedzmy w korytarzu, no to by można było to regulować i po prostu gdzieś zmniejszyć, a gdzieś zwiększyć, a, a w tej chwili to muszę gałeczkami w środku w, w szafie ust-, regulować. Także chciałbym to tak inaczej mieć, troszeczkę lepiej, lepiej, e, wygodniej po prostu zainstalowane. No i to takie rzeczy tutaj się dzieją. Mówię, nie są to rzeczy ważne, nie są to, to rzeczy koniecznie istotne do, do codziennego egzystowania. Nie ujmują nic z przyjemności bycia w kraju. Pogoda przepiękna. Przedwczoraj było przepięknie słonecznie, błękitne niebo. Wczoraj było przepięknie mglisto. Mam nadal wielką przyjemność właśnie w tych, jeżeli <clears throat> widzę <clears throat> tą pogodę <clears throat> taką nawet zachmurzoną i mglistą, no po prostu to e, duża odmiana i taka, wydaje się taka polska, taką dodaje takiej polskości tutaj, e, bo to pamiętam takie właśnie dzieciństwa, takie zimy i, i, no i cieszę się nawet jak jest, jak jest szuro, szaro i ponuro, to no może się kiedyś znudzi, nie wiem, nie mam pojęcia. Na razie jest fajnie, zobaczymy jak to dalej będzie, a dzisiaj znowu piękne słoneczko, no zaraz wam pokażę jak to wygląda. Także zobaczcie, no za oknem niebieściutkie niebo, prawda, także no <laughs> na co tu narzekać, jak tak jest przepięknie. No i taki na dzisiaj tylko blog, wiecie, nic, nic, pewnie nic ciekawego wam nie powiedziałem, tylko opowiadam, co się dzieje i co robię i, no i co jeszcze mnie czeka do zrobienia. No, wyjazd do Olsztyna, ja myślę, że, że zrobię wyjazd do Gdańska na dwa dni chyba do, do Gdańska i po prostu przez Olsztyn prze, przejechać, żeby zobaczyć obydwa miasta, żeby sobie zrobić wycieczkę, nie tylko, nie tylko pojechać z papierami do wojewody, no ale żeby znowu się ruszyć gdzieś, zobaczyć troszeczkę, troszeczkę Polski, prawda? W Gdańsku byłem kilkakrotnie, jedno, jedno z miast, które, które bardzo, ale to bardzo mi się podoba. No i z chęcią odwiedzę jeszcze raz. W, no, byłem też, no całe Trójmiasto praktycznie zwiedziłem kilka razy, jeszcze za młodych, za młodych lat. Zawsze to bardzo, bardzo miło wspominam. Także z chęcią pojadę jeszcze raz. No, zobaczymy, co będzie, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Tyle jest na dzisiaj. Tyle tylko opowiadam, mówię to, co się dzieje. Jak macie pytania, to pytajcie. Tak staram się tam w miarę wam podawać i te, i te ceny, jakie tutaj są. I no, niektórzy się śmieją, że tam się nie wyżyje tam za dwa tysiące złotych, ale, ale mi się wydawało, że na, na same, na same zakupy i ugotowanie sobie w domu jedzenia bez wychodzenia i bez żadnych innych takich ekstra rzeczy, że można za tyle żyć. No przecież tutaj emeryci żyją i, i, no i chyba, chyba można, no nie wiem. Zobaczymy, jak będę dłużej mieszkał i, i będę miał większe taką, takie pojęcie, jakie, jakie te miesięczne koszty są wszystkiego po podliczeniu, no to, to wam oczywiście przedstawię, żebyście mogli się przygotować. No ale zdecydowanie No ci powracający czy przenoszący się z zagranicy, no zawsze to, to przebicie właśnie tej, tej emerytury zagranicznej jest dużo lepsze i jestem pewien, że będzie was stać na wiele więcej, jeżeli tutaj przyjedziecie. No, kwestia właśnie znalezienia się w polskiej rzeczywistości, no znalezienia tego, no Polska jest inna, prawda, ale znalezienia tego odpowiedniego towarzystwa, żeby przyjemnie spędzać czas. Ja ciągle wychodzę, ciągle jeszcze odwiedzam to kogoś tu, to kogoś tam. Jest, jest, jest niesamowicie przyjemnie być, być no, goszczonym u, u kogoś w mieszkaniu. Nie, nie mówię o takim goszczeniu z obiadami, bo nie o to chodzi, po prostu wpadam. Nawet na tym poprzednim mieszkaniu byłem wczoraj i tam wpadłem już, bo z sąsiadami się już znam, wpadłem do sąsiadów pogadać, no bo powiedziałem, że już prawdopodobnie mnie nie będzie, więc tam trzeba było złożyć sobie jakieś życzenia. Zaprosiliśmy ich tutaj na, na kawę też. No i chyba z godzinę czy z półtorej żeśmy przegadali, bo mówię, jest fajnie, jest serdecznie, jest, jest miło, jak się jest życzliwym, to ludzie chyba to czują i z chęcią rozmawiają. No byłem też no, wczoraj po południu, no wychodzę non stop, także no fajnie jest, tak, tak, tak wam powiem, musicie zna-, naprawdę znaleźć sobie towarzystwo, bo wtedy ten czas fajnie płynie i te wyjścia są przyjemne, no mówię, bez, bez żadnej presji, bez żadnych obowiązków, no a to życie jest takie szczęśliwe. No tyle wam na dzisiaj chciałem powiedzieć. Nie wiem, czy to, czy to jest coś ciekawego, czy nie. Nie wiem, czy was to zainteresuje, ale jak chcecie konkretniejsze tematy, to wam z chęcią opowiem. Jedna pani się pytała o North Carolina, o, o to, jakie tam są no, te zwierzęta, które mogą być niebezpieczne. Także no, mógłbym nagrać na to cały program. Mo-, mogę nagrać, ale nie ma ich zbyt dużo. Tam jakieś te, te aligatory są gdzieś w niektórych miejscach, ale nie bardzo. Są jakieś tam pająki, ale no, aż tak strasznie niebezpieczne to nie są. Te, jest, no te, te copperheads to są te, te żmije jedne, które są niebezpieczne, to może nagram to troszkę więcej o tym, bo mój syn z nimi walczy, u niego są, ja u siebie jeszcze nie widziałem nigdy, mieszkam niedaleko od siebie, ale on no, tam ma częste wizyty właśnie od tych, od tych jadowitych żmij. Tyle, tyle na dzisiaj. Słuchajcie, bądźcie dobrej myśli i mówię, nie bój, nie bójcie się zmian, bo zmiany są przez całe życie. I to wszystko polega na tym, jak do tego podchodzimy, I, ale nigdy się nie, no niestety nie, nie pozbędziemy tego, tego właśnie ciągłego e, zmieniania sytuacji, zmieniania otoczenia, bo nawet jak mieszkamy w tym samym miejscu i, i są ci sami ludzie, to jednak ludzie przychodzą i odchodzą. No i mówię, tak jak, jak my do tego podchodzimy, tak, tak nasze życie się układa, bo to wychodzi od nas ze środka. Życzę wam wszystkim, wszystkim zdrówka, jak najwięcej szczęścia. No i, i mówię, jak pytania są, to proszę pytać, a jak nie, to znowu nam nagram taki jakiś, co się dzieje na, na, na dzisiaj, no jutro czy pojutrze. Trzymajcie się.